Cześć, dziś krótko, ale bardzo ważnie, o tym, co może się dziać, gdy osoba z C I D P nie jest prawidłowo leczona. Na początku objawy bywają niepozorne: mrowienie w stopach, osłabienie nóg, szybkie zmęczenie. Jeśli diagnoza jest opóźniona albo błędna, choroba postępuje dalej. Układ odpornościowy cały czas atakuje nerwy. Z czasem pojawia się narastające osłabienie mięśni. Chodzenie staje się trudne, wchodzenie po schodach prawie niemożliwe. Ręce tracą siłę, problemy z pisaniem, zapinaniem guzików, trzymaniem kubka. Gdy skuteczne leczenie zostaje przerwane, na przykład I V I G albo RItuksymab, organizm traci kontrolę nad stanem zapalnym. Objawy mogą wrócić gwałtownie, często silniejsze niż wcześniej. To tak zwany rzut choroby. Nieleczony C I D P może prowadzić do trwałego uszkodzenia nerwów, a to oznacza ból neuropatyczny, utratę czucia, problemy z równowagą, a w ciężkich przypadkach konieczność wózka inwalidzkiego. Ale jest też ważna rzecz. Wczesna i ciągła terapia naprawdę działa. Dobrze dobrane leczenie może zatrzymać chorobę, poprawić sprawność i pozwolić normalnie żyć. Dlatego jeśli objawy wracają albo leczenie zostało przerwane, to sygnał alarmowy. C I D P nie czeka, działa wtedy, gdy my przestajemy działać. Dbaj o diagnozę, dbaj o ciągłość leczenia, to robi ogromną różnicę.